Siemka widzowie, startujemy z następną gierką, a naszym oponentem jest mistrz FIDE z rankingiem trochę ponad 2400. Niedawno założył konto, więc pewnie jakieś konto do treningów. Fajnie. Z takim dobrym zawodnikiem zawsze fajnie zagrać. I zagramy po prostu partię skandynawską póki co. Tak jak wam wspominałem, nowe debiuty się na kanale prawdopodobnie pojawią już dosyć niedługo, ale dopiero po tym, gdy zagram turnieje klasyczne zaplanowane na lipiec. A żeby jeszcze przez chwilę podtrzymać mój nowy repertuar debiutowy, no powiedzmy w takiej tajemnicy, żeby przeciwnicy się nie przygotowali. Wiem, że przesadzam, w związku z tym to nie jest aż takie banalne się na kogoś przygotować, ale dużo osób wie, że ten kanał prowadzę i już miałem takie sytuacje, że ktoś znakomicie przygotował się na wszystko, co grywam i wolałbym takiej sytuacji uniknąć. Zagram tutaj przez E5. Czuję, że to jest słuszne podejście, bo przeciwnik oczywiście tego pionka może zbić, ale po związaniu ten pionek i tak za chwilę spadnie, a moja pozycja będzie w porządku. Jeszcze dorzucę tutaj sobie, no właśnie pytanie, czy powinienem to zbić od razu? Myślę, że tak. Myślę, że nie powinienem czekać z tym i wdawać się, wchodzić tutaj w jakieś niepotrzebne komplikacje. Chętnie bym zagrał goniec C5, ale po skoczek B3, goniec B6, C4, skoczek F6, goniec. Jak wieża się cofnie, to po C4 tracę gońca. Oczywiście dużo innych komplikacji tutaj może wystąpić. Ja mogę zagrać inaczej, mogę tą wieżą nie odchodzić na E8, zaatakować gońca. Ten goniec się zgaduje, wycofa, tutaj nie, bo nastąpi wymiana. I goniec gdzieś odejdzie, ale nie do końca mi się chyba taki układ podoba. Z drugiej strony, gdzie sensownie tym gońcem odejść? W sumie? Dobra, to jest najbardziej aktywne pole, tak mi się wydaje. Więc jeżeli zostanę zaatakowany, wycofam gońca na B6. Wydaje się, że to wycofanie na B6 ma sens. Mogę wejść skoczkiem na B5. A po co właściwie wchodzić skoczkiem na B4? Nie na B5, tylko na B4? To bo mam tutaj niby atak na wieżę, mam tutaj atak na gońca. Ale żeby dawało to coś konkretnego.
Dobra, chcę wejść tędy w pozycję. Dobra, następuje A4. A5 wydaje się całkiem spoko, żeby to zablokować, chociaż z drugiej strony ten pionek będzie słaby. Ok, przeciwnik ma tutaj pewne swoje pomysły. Czy zdublowanie figur jest tutaj dobre? Zdubluję wieżę. Jeżeli nastąpi atak na moją wieżę, to zagram na E1. Bicie mi tutaj nie grozi, bo wyprostuję sobie pionki. Zagram wieżą w takim wypadku na pole E1. Bicie jest niemożliwe, bo zdobywam pionka z F2 i moja pozycja jest generalnie dobra. Tak mi się wydaje. Jeżeli zostanie rozwinięty goniec, tak jak to nastąpiło, no to rozważam wymianę wież na linii A i wrzucenie wieży na drugą linię, co wymusi na przeciwniku pasywne zagranie wieżą na F1, tylko że trudno znaleźć kontynuację ataku. Więc nie jest jeszcze powiedziane, że to jest zagranie bardzo dobre. Trudno jednak znaleźć rozsądną alternatywę, więc wymienię się na linii A, żeby punkt F był, żeby linia F była osłabiona. Skoczka mogę zaatakować wieżą. Co zrobię? Żeby wymusić albo wycofanie się tego skoczka, albo jego obronę, która chyba nie jest możliwa, bo mogę zbić po prostu na C3. Więc podejrzewam, że przeciwnik albo wycofa swojego skoczka, albo właśnie zbije w ten sposób, który widzimy. I w tym momencie zbiję pionkiem, żeby te pionki wyprostować i moja pozycja jest co najmniej znośna. Co najmniej znośna. Pionek jest osłabiony. Zaatakuję gońca, żeby wzmocnić troszeczkę moją pozycję. Goniec nie ma jakiegoś super dobrego pola do odejścia i chyba jest to dobry moment, żeby zacząć aktywizować króla. Przechodzimy do końcówki. Posunięcie F6 niekoniecznie było takie dobre. Teraz to dostrzegam dopiero.
Ok. I wieżą wypadałoby się przesunąć po tej linii. Niestety nie mogę zagrać wieża C4 z naciskiem na pionki w dalszym ciągu, ponieważ następuje B3. I no trochę ta wieża się tutaj może zagubić. Nie jest to dla niej chyba najlepsza pozycja, chyba żebym się cofnął na C5 i po C4 władował się skoczkiem tędy, ale nie wygląda to jak najlepszy manewr, więc wycofamy wieżę na spokojnie na E8. Jeżeli nastąpi propozycja wymiany, to można ją nawet ewentualnie przyjąć. O, przeciwnik nie chce, żebym wchodził na pole F, na pole E3. Zagramy F5. Gońca można zawsze blokować przez H6, a w tym momencie grożę fajnym wejściem pionkiem na F4. Bardzo ciekawa decyzja. Chodzi chyba o wykorzystanie związania lub jakiegoś ataku z odsłony. Może rozsądnie byłoby zejść królem, ale nie podobają mi się różnego rodzaju szachy. A, jeżeli teraz pchnę, to po prostu można to zbić, więc królem niechętnie, ale schodzę na pole C7 i już widzę, że to zagranie nie było najlepsze. Chyba trzeba było grać przez E6. Okej, nie podoba mi się, że przeciwnik może zagrać C4. Ale w taki sposób, jak przeciwnik to rozgrywa, to wydaje się, że wszystko jest ok. Co tylko bym chciał zrobić? A jak tutaj zagram, to tracę jakość, więc muszę się jeszcze tutaj mieć na baczności. Króla zagram na B7. Powinienem najpierw wieżą na E7 zagrać. Chodzi o to, że nie podoba mi się, że goniec będzie mógł mnie szachować. Okej. Okej. Ach, i no nie jest to taka świetna pozycja. Wieżą bym chciał zagrać na E7, żeby mi tutaj przeciwnik nie wchodził figurami, ale... Ale już tutaj pograłem trochę niestety niedokładnie. No dobrze, wejdę na siódemkę. Niestety po tej wymianie słabości moich pionków będą dosyć duże.
Nie znaczy, że pozycja będzie przegrana, ale na pewno nie będzie łatwo. Na szczęście przeciwnik nie zdecydował się na wymianę, więc będę miał szansę, żeby odzyskać dobrą pozycję. To znaczy pionek będzie broniony, wieża G6 wchodzi z atakiem na tego pionka i jestem ustawiony dosyć pasywnie, ale po wieża G6 wieża przeciwnika też nie jest na wymarzonej pozycji i mogę po prostu podprowadzić króla do gry, spróbować wrzucić skoczka na D6 być może. Wrzucamy króla, może zaproponujemy nawet teraz wymianę wież. Wymiany wież nie będzie można chyba odmówić, chociaż z drugiej strony trudno będzie skutecznie bronić pionka. Mam mało czasu, przeciwnik trochę chyba gra właśnie wykorzystując fakt, że potrafi grać szybciej, znajdywać ode mnie sensowne ruchy. Ale od biedy w tej pozycji chyba mogę stać w miejscu, ponieważ nie ma jasnego planu prowadzącego do zwycięstwa. Ładny atak na pionka. Zaatakuję w takim razie gońca i pionka za chwilę będę bronił. Wymiana wież bardzo mnie nie przekonuje, ponieważ król będzie miał dosyć dobrą drogę do mojej pozycji. Więc podejdźmy królem do obrony pionka i stójmy w miejscu. Troszeczkę będę musiał chyba w tej pozycji postać w miejscu i wydaje się, że powinna być to pozycja remisowa. Tylko nie można podejmować tutaj żadnych pochopnych decyzji. Właśnie, on będzie próbował podprowadzić króla, ale to też nie wydaje się być łatwym zadaniem. Atak na skoczka jest możliwy. No muszę stać w miejscu, więc niewykluczone, że w tej pozycji jest coś nieprzyjemnego, przed czym się nie obronię. Niestety. Taki scenariusz jest bardzo prawdopodobny.
Kurde, tutaj będzie strata. Chyba się przed tą... No, nie obronię się przed tą stratą, czyli przegram partię. No dobra, spróbuję desperackiej kontry, ale jego pionki są bliżej niż moje, więc... No i on zdobywa dwa, a ja jednego i zdobycie kolejnych pionków jest zbyt wolne. Więc niestety wygląda na to, że on dorobi hetmana. A, dobra, miałem pomysł, ale ten pomysł nie działał. Więc zagrajmy tak. I tak. I tak. I tak. I powstrzymamy tego pionka na chwilę. Król na A6. Atak na pionka. I lecimy do pola przemiany. Okej, myk jest taki, że nawet jak on mi pozwoli dorobić hetmana, to dostaję po prostu mata w jednym. Czy cokolwiek tu jeszcze mogę zrobić? Jak go zaszachuję, to podejdzie na C6 i znowu grozi matem w jednym. Nawet nie musi dorabiać tego hetmana. Więc zablokujmy tego pionka jeszcze. Teraz dorobienie hetmana powinno mu wygrywać. No dobra, chyba nie ma już o czym gadać. Poddam się po tym ruchu. Zróbmy analizę tej partii. Dokładność wysoka, lepsza niż się spodziewałem. U przeciwnika 93, u mnie 86. Wychodzi na to, że w żadnym momencie partii nie miałem nawet lekkiej przewagi. Przeciwnik to po prostu zagrał bardzo dobrze. Może byłoby lepiej, gdybym zostawił sobie więcej czasu, ale w sumie jestem zadowolony z tego rozpoczęcia, gdzie nie miałem żadnych problemów.
Okej, pozycja była kompletnie, kompletnie równa. Tutaj niepotrzebnie ją osłabiłem i prawdopodobnie powinienem cały czas... Tak, cały czas stać w miejscu, ruszać sobie tą wieżą w jedną, w drugą stronę. I teraz mu oddałem bardzo dużą przewagę, cofając mojego skoczka, pozwalając mu się tutaj rozpędzić i osłabiając strukturę. No niestety. Nie zdawałem sobie sprawy, że to już jest przegrana sprawa. Przegrana pozycja. No właśnie. Wymiana wież martwiła mnie, bo według silnika jest równo. On tutaj łapie opozycję, ale trudno jest się przebić. No nie pomyślałem o tym, że mogę po prostu tak zagrać. Kurczę. Tak, ta konwersja do końcówki to nie była taka wbrew pozorom banalna sprawa. Może powinienem się tutaj dłużej zastanowić i rzeczywiście do tej końcówki przejść. Szukać więcej szans na przejście do dobrej końcówki. Za krótko rozważyłem tę opcję, a wydaje mi się, że rzeczywiście mogła ona mieć dużo sensu. Niestety tego nie znalazłem i w końcówce przeciwnik mnie bardzo ładnie rozwalił. Stanie w miejscu nie było tutaj dobrą strategią. Wydawało mi się, że nie mam nic lepszego do roboty, ale prawda jest taka, że trzeba było to po prostu zrobić. Trzeba było w tej pozycji szukać szans jeszcze. No i tutaj zdobywam jakieś pionki, ale jestem zbyt wolny w obliczu tych dwóch pionów, które są blisko pola przemiany. Rezygnacja była prawidłową decyzją. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Jutro oczywiście lecimy z następnym odcinkiem. Jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli chcielibyście się zapisać na moje zajęcia, to też super. Dziękuję wam i widzimy się z jutrzejszym odcinkiem. Hej!